Skala mapy to wyjątkowo dziwny temat. Z jednej strony wydaje się bardzo prosty, ale z drugiej bardzo dużo osób popełnia w nim błędy. Zauważyłem, że najczęstszym błędem popełnianym przez moich kursantów była zamiana jednostek, szczególnie tych kwadratowych, dlatego właśnie na tym skupimy dzisiaj szczególną uwagę, żebyś ty nie dał się na tym złapać. Ale spokojnie, najpierw sobie zaczniemy od teorii, żebyś na pewno wszystko zrozumiał, a później przejdziemy do zadań, w których nauczę cię, jak obliczać skalę mapy i zamieniać jednostki. A żeby ci pomóc jeszcze bardziej, to przygotowałem dla ciebie specjalną kartę wzorów do nadchodzącego sprawdzianu z pola czworokątów, żebyś miał wszystko pod ręką. Będziesz ją mógł odebrać za darmo w dalszej części odcinka, więc oglądaj do końca. Przechodząc do części teoretycznej, to w mapie i w skali mapy najważniejszą rzeczą jest właśnie ta skala i co to w ogóle jest i jak to obliczyć. Dam Ci tutaj mały przykład. Jak byliśmy w polach figur podobnych, to tam również była skala, czyli to była skala podobieństwa jednej figury do drugiej figury. I tutaj dzieje się dokładnie tak samo, tylko że właśnie jest to obszar zajmowany na mapie względem obszaru zajmowanego w rzeczywistości. Czyli nasza skala to jest na przykład powierzchnia jakiegoś miasta na mapie względem tej powierzchni w rzeczywistości. Tym właśnie jest skala mapy w najprostszych słowach. I teraz najważniejsza rzecz, na której nie możesz się wywalić, serio skup się, bo tutaj bardzo dużo osób popełnia błędy. Jeśli na mapie podany obszar jest zaznaczony w centymetrach kwadratowych, a w rzeczywistości zajmuje on metry kwadratowe, to zanim policzysz skalę, musisz sprowadzić obie te wielkości do wspólnej jednostki, czyli na przykład do metrów kwadratowych albo do centymetrów kwadratowych, to już wybierasz dowolnie. I dopiero wtedy, gdy w liczniku i w mianowniku będziemy mieli wspólną jednostkę, to możemy obliczyć skalę. Nie zapomnij o tym, bo wychodzą Ci kompletne bzdury, a całą zamianę jednostek znajdziesz w karcie wzorów, którą będziesz mógł odebrać w dalszej części odcinka. Więc jeśli chodzi o teorię, jest to już na tyle, całą resztę dopowiemy sobie w zadaniach, więc właśnie przejdźmy już do części praktycznej. A jeśli jesteś ambitny i masz dość problemów z matematyką, to zapisz się na korepetycję w zespole Wzorowanie. Wystarczy, że wyślesz do mnie wiadomość prywatną na Instagramie. Możesz również zaobserwować mój profil po więcej matematyki, bo regularnie dzielę się tam przydatnymi materiałami. W zadaniu pierwszym musimy obliczyć odległość między miastami, ale w rzeczywistości. Jeśli nie masz na to pomysłu, to chodź, już Ci to pokazuję. Droga z Rzeszowa do Radomia zaznaczona na mapie wykonanej w skali jeden do dwustu pięćdziesięciu tysięcy ma długość osiemdziesiąt centymetrów. Oblicz, ile kilometrów ma w rzeczywistości. Czyli wiemy, że długość na mapie to jest osiemdziesiąt centymetrów, a skala, w jakiej ta mapa została wykonana, to jest jeden do dwustu pięćdziesięciu tysięcy. Czyli inaczej, odległość na mapie do odległości w rzeczywistości jest równa jeden do dwustu pięćdziesięciu tysięcy. Dokładnie. No i my musimy obliczyć tą odległość w rzeczywistości, czyli naszego y. Czyli tak naprawdę mnożąc sobie to na krzyż, to y jest równy x razy dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Więc sobie do tego przejdźmy, czyli y równa się x, a x jest równy osiemdziesiąt razy dwieście pięćdziesiąt Dokładnie. To będzie odległość w rzeczywistości między tymi miastami, ale podana w centymetrach. Więc tak naprawdę sobie to wymnóżmy i otrzymalibyśmy dwadzieścia milionów centymetrów, ok? Czyli mamy po prostu tutaj sześć zer, dopisujemy sobie jednostkę centymetry i to jest to właśnie, o czym mówiłem, że tutaj trzeba umieć po prostu zamienić jednostki. No i mam nadzieję, że wiecie, że w jednym metrze jest sto centymetrów, więc chcąc sobie przejść na metry, musimy sobie z tego obciąć dwa zera, czyli po prostu by to było dwadzieścia i zamiast tutaj napisania sześciu zer musimy sobie napisać cztery zera, czyli raz, dwa, trzy, cztery. Dokładnie. I wtedy mamy odległość w metrach, no ale możemy sobie z tym jeszcze przejść na kilometry. No i doskonale wiecie, że w jednym kilometrze jest tysiąc metrów, więc skoro tutaj tak naprawdę mamy, słuchajcie, dwieście tysięcy, to znaczy, że to będzie po prostu dwieście kilometrów, czyli między Radomiem a między Rzeszowem jest dwieście kilometrów i to było właśnie już zadanie pierwsze. Tak jak obiecałem, mam dla Ciebie kartę wzorów, którą stworzyłem specjalnie do tego działu. Znajdziesz w niej wszystkie potrzebne wzory, twierdzenia i tym podobne rzeczy, które będziesz musiał znać na nadchodzącym teście. Wszystko jest podparte rysunkami i przykładami, żebyś mógł zrozumieć cały materiał w możliwie najłatwiejszy sposób, oszczędzając masę czasu. Sporo osób już ją odebrało i jest mega zadowolonych, więc nie przegap swojej szansy, a link do jej pobrania za darmo znajdziesz tam na dole w opisie filmu. No i w zadaniu drugim poziom już nam się podnosi, dlatego że tutaj pojawiają się pola, więc będziemy musieli korzystać z jednej bardzo ważnej rzeczy. Z jakiej? Ze skali, ale podniesionej do kwadratu, czyli z k kwadrat. No i chodźmy sobie już do tego zadania drugiego. Działka ma kształt prostokąta o wymiarach pięćdziesiąt metrów na czterdzieści metrów. To są jej wymiary w rzeczywistości. Ile centymetrów kwadratowych będzie zajmować obszar tej działki na planie sporządzonym w skali jeden do dwóch tysięcy? Ok, czyli tak, wiemy, że skala to jest jeden do dwóch tysięcy. Wiemy, że pole w rzeczywistości jest oznaczone dużą literką P, a pole na planie to jest po prostu jakaś literka P'. Czyli tak, w jaki sposób my możemy obliczyć to pole w rzeczywistości? Skoro właśnie wymiary działki to jest pięćdziesiąt na czterdzieści, ale metrów, no to wiemy, że pole w rzeczywistości to jest właśnie pięćdziesiąt razy czterdzieści, ale w metrach. pięćdziesiąt razy czterdzieści, no to pięć razy cztery to dwadzieścia, więc dwadzieścia, no i przepisujemy sobie jeszcze dwa zera, czyli po prostu mamy dwa tysiące metrów kwadratowych. No i tak, skoro pytają nas o to, ile centymetrów kwadratowych będzie zajmować obszar tej działki na planie sporządzonym w takiej skali, no to właśnie sobie w to pójdźmy. Czyli znamy skalę, w jakiej po prostu te działki są do siebie podobne, że tak to nazwę. Czyli po prostu P' do naszego P jest równe skali jeden do dwóch tysięcy. Więc jeśli chcemy poznać długość P', no to możemy sobie pomnożyć to wszystko obustronnie razy P. Więc pomnóżmy sobie to razy P. Znamy długość P, wiemy, że jest to dwa tysiące metrów kwadratowych, czyli nasze P' to jest tak naprawdę jeden przez dwa tysiące, ale no właśnie, tutaj popełniłby błąd, jeden przez dwa tysiące do kwadratu. Dlaczego? Dlatego, że skoro jesteśmy w polach, to nasze K musi być do kwadratu, właśnie podając stosunki pól, więc o tym nie zapominajcie. Sam bym prawie zapomniał. Więc nasze P' jest równe jeden kwadrat przez dwa tysiące Kwadrat. To jest inaczej ten sam zapis, który był u góry, ale ten będzie nam tutaj wygodniejszy, dlatego że gdy sobie pomnożymy razy p, które jest również równe dwa tysiące, więc po prostu jedno to dwa tysiące skróci nam się z kwadratem i zostanie już tylko i wyłącznie dwa tysiące na dole. Czyli nasze p' jest równe tak naprawdę jeden przez dwa tysiące, ale metrów kwadratowych. A my chcemy to zamienić na centymetry kwadratowe, ponieważ o to nas proszą w poleceniu. W poleceniu jest napisane, ile centymetrów kwadratowych będzie zajmować obszar tej działki. Więc słuchajcie, w jaki sposób z metrów kwadratowych przejść na centymetry kwadratowe? W bardzo prosty. Po pierwsze przepisujemy sobie to, co już mamy, czyli jeden przez dwa tysiące. No i następnie zastanawiamy się, ile w metrze jest centymetrów. W jednym metrze jest sto centymetrów, czyli mnożymy sobie razy sto, ale skoro jesteśmy w polu powierzchni, to pole powierzchni jest jednostką tą kwadratową, czyli mnożymy sobie razy sto do kwadratu, a sto do kwadratu, no to jest inaczej po prostu sto razy sto, czyli po prostu musimy sobie dopisać jeszcze tutaj dwa zera, więc otrzymalibyśmy dziesięć tysięcy. No i jak dziesięć tysięcy skróci nam się z dwa tysiące? Będzie to oczywiście pięć i jeden, więc P' jest równe, słuchajcie, pięć centymetrów kwadratowych. Czyli to jest właśnie obszar tej działki na planie, czy też na mapie, jak tam było napisane w poleceniu. Nadchodzi sprawdzian, czasu jest coraz mniej, a ty dalej nie zabrałeś się za przygotowania? Zapisz się na kurs i ogarnij cały ten dział wzorowo. Dołączając do kursu przygotujesz się do testu znacznie lepiej, bo każdy z tematów podzieliłem na trzy części. Część wstępna, która jest właśnie tym odcinkiem, ale bez reklam, część z pewniakami, czyli zadaniami, które mają największą szansę pojawić się na twoim sprawdzianie, oraz część z najcięższymi zadaniami na wypadek, gdyby twój nauczyciel miał cię czymś zaskoczyć. A dodatkowo w bonusie otrzymasz przykładowy sprawdzian do samodzielnego rozwiązania, by wzmocnić twoją pewność siebie, dostęp do społeczności kursantów, w której zawsze znajdziesz pomoc i wsparcie, oraz kartę wzorów przygotowaną specjalnie pod ten dział, żebyś nie musiał tracić czasu na szukanie informacji. Kliknij link w opisie i zobacz, co jeszcze zyskasz, dołączając do kursu. W zadaniu trzecim już będziemy musieli bardzo płynnie zamieniać te jednostki, więc mam nadzieję, że sobie pobrałeś już tą kartę wzorów, w której dokładnie wszystko masz pokazane, natomiast jeśli nie, to spokojnie chodźmy do niego, ja już Ci wszystko tutaj wytłumaczę. Prostokątna działka na planie sporządzonym w skali jeden do tysiąca ma wymiary piętnaście centymetrów na dwadzieścia centymetrów. Ile hektarów ma ta działka w rzeczywistości? Ok, czyli wiemy, że jeden bok na planie to piętnaście centymetrów, drugi bok na planie to dwadzieścia centymetrów, skala podobieństwa to jest tam jeden do tysiąca. Więc skoro boki tej działki na planie mają długość piętnaście oraz dwadzieścia, no to wyliczmy sobie to nasze P na planie. Czyli to nasze P na planie to będzie tak naprawdę piętnaście razy dwadzieścia, piętnaście razy dwadzieścia jest to trzysta, ale uwaga, czego? Centymetrów kwadratowych. Przypominam, że tutaj jest nasze P, a tutaj jest nasze P', więc my będziemy chcieli policzyć tak naprawdę nasze P'. P' to jest pole powierzchni tej działki, ale w rzeczywistości. I oczywiście moglibyśmy skorzystać też tutaj z drugiego sposobu, czyli takiego, w którym zrobilibyśmy stosunek między A oraz A', no i B oraz B', dzięki temu byśmy sobie wyliczyli A', B', no i policzyli już to pole P', ale wydaje mi się, że łatwiej będzie policzyć to pole P', wyznaczając sobie właśnie pole P i korzystając później ze skali. Czyli teraz, skoro obliczyliśmy nasze P, czyli P to jest powierzchnia na planie, to wiemy, że powierzchnia na planie do powierzchni w rzeczywistości jest równa jak jeden do tysiąca, czyli to jest jeden do tysiąca, ale uwaga, skoro jesteśmy w polach, to to jest po prostu do kwadratu. Nasza skala musi być do kwadratu. No i teraz co my chcemy wyznaczyć? Chcemy sobie wyznaczyć naszego P'. No to słuchajcie, pomnóżmy sobie na początku razy P', czyli nasze P to jest po prostu jeden kwadrat przez tysiąc do kwadratu razy P'. Więc co my tak naprawdę możemy zrobić? Możemy sobie pomnożyć to obustronnie razy tysiąc właśnie do kwadratu, żeby pozbyć się tego mianownika. No i wtedy otrzymamy, że nasze P' jest równe P razy tysiąc do kwadratu, czyli możemy wstawić sobie już wartości. P nasze było równe trzysta, więc sobie wstawiamy trzysta razy tysiąc do kwadratu, czyli po prostu mamy jeden, trzy zera właśnie z tysiąca, no i kolejne trzy zera, dlatego że był tam kwadrat. Więc taki wynik byśmy otrzymali, tylko że przypominam, że to jest wynik w centymetrach kwadratowych. Więc co my wiemy? Wiemy, że w jednym metrze się mieści sto centymetrów, więc w jednym metrze kwadratowym mieści się sto do kwadratu centymetrów kwadratowych. Czyli co to dla nas oznacza? sto do kwadratu jest to po prostu dziesięć tysięcy, więc w dziesięć tysięcy są cztery zera. Czyli wystarczy, że sobie obetniemy cztery zera z tego tutaj wyniku i będziemy mieli właśnie odpowiedź, ale w metrach kwadratowych. Czyli sobie przepiszmy trzysta razy dziesięć, no i tak, ile by było tutaj zer obciętych? Obcięlibyśmy cztery, czyli po prostu byśmy mnożyli sobie razy sto. Dokładnie, no i mamy już wynik tak naprawdę trzy, zero, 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 zero i to jest nasz wynik w metrach kwadratowych. Te metry kwadratowe tutaj też w sumie powinienem zapisać, to są metry kwadratowe. Ok, czyli mamy tak naprawdę trzydzieści tysięcy metrów kwadratowych. No i teraz, chcąc przejść z metrów kwadratowych na hektary, to wiemy, że mamy trzydzieści tysięcy metrów kwadratowych. Ile to jest hektar? Hektar jest to sto metrów na sto metrów, czyli jeden hektar jest to dziesięć tysięcy metrów kwadratowych. A skoro my tutaj mamy trzydzieści tysięcy metrów kwadratowych, no to jest to po prostu trzy hektary. I w taki sposób było trzeba właśnie rozwiązać to zadanie i obliczyć obszar tej całej działki w rzeczywistości, ale podany w hektarach. A zadania, które są pewniakami na sprawdzian z pól czworokąta i najcięższe zadania z całego tego działu znajdziesz w kursie, do którego jest link oczywiście w opisie, więc gorąco Cię zachęcam, żebyś się na niego zapisał, a całą resztę tematów z tego działu znajdziesz na tej playliście, więc koniecznie ją odwiedzaj.